Pamiętam przed laty taką sytuację, jak na jakąś mszę świętą rekolekcyjną przyszła grupka młodzieży i ta młodzież zajęła ostatnie ławki w kościele. Zobaczył to ksiądz proboszcz, przyszedł do nich i mówi: no ale jak to zajęliście ostatnie ławki? Pierwsze są wolne, chodźcie do pierwszych. Gdy wsłuchałem się w słowa dzisiejszej Ewangelii, kiedy Pan Jezus mówi, że jak przyjdziesz na ucztę, to nie zajmuj pierwszych miejsc, tylko ostatnie, czy ci młodzi tak się zasłuchali w słowa tej Ewangelii, że dlatego usiedli w ostatnich ławkach? Czy my, jak jesteśmy w kościele i zajmujemy ostatnie ławki, stoimy pod chórem, to dlatego, że czekamy, aby ksiądz proboszcz przyszedł i nas zaprosił do pierwszych ławek? O co Panu Jezusowi chodzi, gdy mówi, jak przyjdziesz na ucztę, nie zajmuj pierwszego, ale ostatnie miejsce? Czołóweczka i postaramy to sobie wytłumaczyć. Kilka dni temu na stronie Katolickiej Agencji Informacyjnej pojawił się raport CBOS-u zatytułowany Dlaczego Polacy odchodzą z Kościoła? Przygotowała go pani Grabowska, dyrektor CBOS-u. Wśród kilku powodów tych odejść pokazuje ona, że rodzicom coraz w mniejszym stopniu zależy na tym, żeby tą wiarę przekazać swoim dzieciom. Mówi nawet, że rodzice nie mają pomysłu, w jaki sposób mogliby to zrobić, dlatego ci młodzi najczęściej nie są zainteresowani Bogiem i Kościołem. Rozpoczynam od tego, bo gdy wsłuchałem się w dzisiejsze słowa pierwszego czytania, to znalazłem tam mądrość Syracha, która mówi tak. Synu, z łagodnością prowadź swoje sprawy, a każdy, kto prawy, będzie cię miłował. Biblia Jerozolimska dodaje, a będziesz miłowany bardziej niż człowiek hojny. I dalej czytamy, im większy jesteś, tym bardziej się uniżaj, a znajdziesz łaskę u Pana. I znowu Biblia Jerozolimska tłumaczy to tak. Liczni są ludzie wyniośli i zarozumiali, ale to pokornym objawia On, Bóg, swoje tajemnice. Gdy tak wsłuchiwałem się w słowa tego pierwszego dzisiejszego czytania, to przypomniał mi się przykład, jak byłem kiedyś w sklepie z elektroniką. Stałem w kolejce i nagle wpada pan, który bardzo wielką awanturę zrobił, bo kupił jakiś produkt, który okazał się, że po 2 godzinach przestał działać. Zaczął wykrzykiwać na tą panią, a był on z córką 10-letnią. Zaczął wykrzykiwać, zaczął pokazywać, że on tu specjalnie czas traci, na co pani powiedziała, no proszę poczekać, zaraz wszystko załatwimy, jak będzie trzeba, to panu oddamy ten sprzęt albo oddamy pieniądze. Oddamy nowy sprzęt albo oddamy pieniądze. Zobaczcie, tak sobie pomyślałem, jakbym był tym dzieckiem, to patrząc na swojego tata, będę łagodny, cierpliwy, im większy jesteś, tym się umniejszaj, czy raczej będę miał pretensje do innych, bo mi się należy, bo ja powinienem. Co zrobić? Bo wydaje mi się, że Pan Jezus, jak mówi dzisiaj o tych pierwszych i ostatnich miejscach, to mówi o pokorze. Co zrobić, żeby być pokornym?
Odpowiedź dał mi święty Jan Chryzostom, który w takim kazaniu zatytułowanym O szatanie kusicielu podaje nam cztery przykłady, warunki, czy takie cztery podpowiedzi, w jaki sposób być pokornym. Po pierwsze, mówi, żeby potępić własne grzechy. Dzisiaj jest taka tendencja, żebyśmy nie mówili o grzechach, albo mówili jak najłagodniej, a najlepiej nie widzieli tych grzechów u siebie. Zobaczcie, że po pierwsze trzeba poruszyć swoje sumienie. Po drugie, Jan Chryzostom mówi, nie pamiętać doznanych krzywd, panować nad gniewem, darować winy bliźniemu. Jeśli bowiem, mówi Pan, przebaczycie ludziom ich przewinienia i wam przebaczy Ojciec wasz niebieski. Przebaczyć innym swoje grzechy, przewinienia. Po trzecie, Jan Chryzostom mówi, należyta, żarliwa, płynąca z głębi serca modlitwa. Sam z własnego doświadczenia wiem, że jak u mnie ta modlitwa kuleje, jak nie jest z głębi serca, tylko to są słowa, które gdzieś tam mówię, to zaraz ulegam pokusom, grzechom, to zaraz ta łączność z Panem Bogiem jest coraz słabsza. I ostatnim punktem jest jałmużna. Wydaje mi się, że ona jest chyba najtrudniejsza, bo dzisiaj mówimy przecież inflacja, wszystko takie drogie, wszystko jest, tak dużo kosztuje, jeszcze mam się z kimś dzielić? Ta jałmużna pomaga mi dostrzec, że są ludzie, którzy mają jeszcze mniej ode mnie. Te cztery punkty pokazują, w jaki sposób będę pokornym. I zapraszam Cię, żebyś te cztery punkty wprowadził w swoje życie. W ten sposób nie będziesz siadał na pierwszym miejscu, ale na ostatnim, to znaczy będziesz pokazywał się jako ten pokorny syn, który słucha swojego ojca.